Przeddzień Nowego Roku w Gminnym Ośrodku Kultury w Gromniku odbyło się spotkanie jubileuszowe par małżeńskich. W wydarzeniu wzięło udział 14 par, które obchodziły w tym roku Złote Gody. Uroczystego wręczenia medali dokonał wójt gminy Gromnik Bogdan Stasz.
No życzę im przede wszystkim właśnie zdrowia, szczęścia, radości z rodzin i satysfakcji z wnuków, prawnuków i oby spełniły im się marzenia, życzenia, marzenia, no żeby się to wszystko sprawdziło, a przede wszystkim, żeby ten COVID nieszczęsny nas opuścił, ponieważ on trochę storpedował naszą imprezę. Wiemy, na czym to polegało. Dawniej mieliśmy też 25-lecie, 30-lecie, 35-lecie, teraz niestety tylko gościmy 50-latków, a to dlatego właśnie, że są ograniczenia covidowskie. To jest takie moje marzenie i chyba wszystkich, żeby w końcu się to skończyło.
Życzymy sobie wszyscy, żebyśmy się spotkali za następne 5 lat, jak Bozia pozwoli.
Tylko zdrowie, zdrowie i to możemy się jeszcze spotkać, jak da rady.
Jak nam Bozia pozwoli, to żebyśmy się spotkali tu jeszcze.
No.
Bardzo jest fajnie, super, elegancko, cieszymy się, jesteśmy zadowoleni z tego. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, żeśmy doczekali takiej uroczystości, tych lat, tych 50-lecia, bo to jest bardzo ważne w życiu. No i jest super, wspaniale.
Było bardzo miło. Przygotowanie, jakie Urząd Gminy na czele z panem wójtem przygotował. No, byłam zaskoczona, jeszcze raz powiem. No, jest mi bardzo miło, że jestem, dożyłam tych lat i jestem razem z wami i z moimi rówieśnikami prawie, że. No i cieszę się, że tak pięknie to wszystko jest zorganizowane.
Bardzo pięknie, bardzo miło i co roku, co 5 lat jesteśmy, a w tym roku no wyjątkowo jest nas tu mniej, ale jednak tych 50-latków jest trochę. No, także serdecznie dziękujemy wszystkim. Do zobaczenia za 5 lat.
Życzenia i gratulacje złożył również poseł na Sejm Wiesław Krajewski, przewodniczący Rady Gminy oraz proboszcz parafii Gromnik.
Jak zawsze piękna gala w Gromniku. Tutaj trzeba słowa podziękowania panu wójtowi gminy Gromnik, panu Bogdanowi Staszowi, że właśnie swoimi pracownikami urzędu dba o tych dostojnych gości i dzisiaj na końcu tego roku 2021, 31 grudnia, mamy tą dzisiaj piękną galę, uroczystość i to była wspaniała okazja, wyśmienita okazja do tego, żeby im pogratulować tego pięknego jubileuszu Złotych Godów, a jednocześnie życzyć im wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim dużo zdrowia na wiele, wiele lat jeszcze życia przed sobą, które pewnie im opatrzność da, a u progu nowego 2022 roku też również złożyłem życzenia wszelkich pięknych, szczęśliwych dni w nowym roku 2022.
Tradycyjnie w tym dniu zabrzmiał marsz Mendelssohna oraz wzniesiono toast i odśpiewano 100 lat. W części artystycznej wystąpili uczniowie Szkoły Podstawowej z Gromnika w autorskim przedstawieniu pod tytułem O promyku, co jako gwiazda betlejemska radością i nadzieją opromienia Boże Narodzenie.
Odbył się również krótki koncert kolęd, w którym ze sceny zabrzmiały świąteczne utwory.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.